Czeski Maxbike z silnikiem umiejscowionym w tylnej obręczy o mocy 250 W, baterią na ogniwach Samsung, bateria 14 Ah. Obsługa panelu sterującego w rowerze Maxbike model E-tall 29C. Włączenie i wyłączenie odbywa się za pomocą przycisku M. Wyłączając przytrzymujemy, włączając naciskamy M, uruchamia się nam cały system. Na głównym panelu pierwszym widzimy licznik kilometrów, wskaźnik poziomu naładowania baterii i wskaźnik trybu wspomagania mocy. Tryb wspomagania mocy zwiększamy przyciskiem plus. E-tall 29 posiada 9 trybów wspomagania mocy. Zmniejszamy przyciskiem minus. Inne funkcje, takie jak licznik dzienny kilometrów, przejechany dystans całościowy, jak również czas dzienny, uruchamiamy za pomocą przycisków M i plus przytrzymując je. Dzienny dystans przejechanych kilometrów, jeszcze raz przytrzymując M i plus, mamy całościowy limit kilometrów zrobiony dotychczas w rowerze. I jeszcze raz przytrzymując, mamy czas dzienny jazdy. Dzienny limit kilometrów możemy kasować za pomocą przycisków minus i M, przytrzymując je dłużej.